Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym zaprezentować kartę R T X trzydzieści siedemdziesiąt Ti od firmy M S I. Jest to model Ventus trzy X. Eee, cóż, ostatnio robiliśmy Game Worlda, więc, więc spróbujemy puścić tą kartę na takich samych ustawieniach, żeby je porównać. Jak ona wygląda? No tak wygląda generalnie. Mm, może ściągnę pudełko, będzie na jaśniejszym tle, będzie lepiej. Więc tak, trzy wentylatory, no wiadomo, trzy X. E, co muszę powiedzieć? Jest bardzo ciężka, jest mega, mega ciężka, zobaczycie dlaczego. Spójrzcie od dołu. No masa żelaza, masa, masa, masa. Chłodzenie ma, że tak powiem, przekozaka. E, no, waga, że tak powiem, skąd się bierze. Tutaj mamy jej front. Tutaj mamy ją od góry. Dwie wtyczki, szkoda, będzie, no wiadomo, no trzeba będzie dodatkowy rozdzielacz do koparki. Tu mamy tył, czyli nie dmucha e, od frontu do tyłu, tylko góra-dół. Dół już był, a teraz spójrzmy na backplate. Backplate, no dla graczy super, podejrzewam, jeżeli chodzi o rozwiązanie. No niestety do koparki takie dziury nie są wskazane ze względu na to, że będzie się wytwarzał pociąg temperaturowy, bo będzie stąd wychodzić powietrze, dmuchać na kolejną kartę. Tutaj wentylator te ciepłe powietrze zaś się przepuści przez swój radiator. W związku z tym, no niestety, no każda kolejna karta będzie cieplejsza. Z racji tego, że składam koparkę, no mam już tutaj taką kartę uruchomioną. Ona sobie chodzi na razie na ustawieniach zerowych. Cóż, plastiki jakie ma? No, takie jak to w M S I, taka, taka średnia póła, nie? No, niby takie ala, ala szczotkowane, na tej karcie to widać, ala takie szczotkowane. Nie jest ale tak ani dobrze, ani źle, tak, tak, taka średnia po prostu, zupełnie średnia. O, tutaj wiadomo, tam dali troszeczkę plasticzków, żeby to ładniej wyglądało. Nie ma żadnych LEDów, jak to w Ventusie. Hmm, <laughs> Czy warto płacić dwie stówy, czy tam trzy stówy więcej za LEDa i, i troszeczkę więcej kolorów na obudowie, to ocencie sami. Kto lubi bajery, ten, ten po prostu niech sobie kupi kartę inną. Kto chce mieć budę zamkniętą, czy nie chce, żeby mu w koparce nie wiadomo jak świeciło, no to karta jest ok. Tutaj mamy ją na stokowych ustawieniach, czyli jest zero zero. Game Worlda, z tego co pamiętam, robiłem na sto dziewięćdziesiąt prądu. Tutaj dałem sto dziewięćdziesiąt dwa, sto dziewięćdziesiąt trzy. Mamy na razie pięćdziesiąt jeden. O, wyłączę. pięćdziesiąt jeden, no praktycznie pięćdziesiąt jeden haszy. Dobra, wrzucamy jej małe O C.
Wiadomo, rdzeń zostawiamy na zero, jak to w trzydzieści siedemdziesiąt Ti. Dajemy jej trzy tysiące. trzy tysiące jest? Jest, bo to tak ciężko mi patrzeć przez telefon. Jednocześnie tutaj podglądając, no patrzcie na temperaturę, no pięćdziesiąt jeden stopni przy wentylatorach na sześćdziesiąt procent. Nie pamiętam, chyba w Gainwardzie było, ustawiałem na siedemdziesiąt z tego co pamiętam. Ale dobra, zostawimy na sześćdziesiąt, niech będzie. Zaraz zobaczymy, co nam tutaj pokaże. Próbuję tutaj jedną ręką sobie. Już mamy pięćdziesiąt dziewięć. No karta jest na, na Mikronie generalnie. Nie lubię, nie lubię pamięci Mikrona. Taka, taka często, gęsto są jakieś dziwne niespodzianki. Nie wiadomo czemu, nie wiadomo jak. No jednak, jednak ten Mikron jest taki jakiś nieprzewidywalny, aczkolwiek <laughs> też nie jest zły, no tak, no, no chodzić karty chodzą na tym. Nie ma co ukrywać. pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt siedem. Czyli mamy blisko sześćdziesiąt. Tak jak mówiłem, no jesteśmy na N B Minerze, więc N B Miner zawsze pokaże nam trochę mniej niż T-Rex. Do Nvidia wiadomo T-Rex, T-Rex, T-Rex. Tutaj ze względu na to, że to fajnie mamy zobrazowane, tak, te rameczki przeskakują, jest to, to, to się odświeża. E, widać na bieżąco, co się dzieje. W T-Rexie jest to takie trochę powolne do oglądania, po prostu jest kiepskie, dlatego bazujemy tutaj na N B Minerze. E, od razu Wam powiem, że e, no dałem sto dziewięćdziesiąt trzy prądu, bo, ponieważ wcześniej mi się filmik nagrywał, ale mi się nie udało coś tam nagrać. Eee, mamy tutaj porównanie z Gainwardem, sto dziewięćdziesiąt prądu, pięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt, tak? No osiąga ta karta te, te sześćdziesiąt, ale no muszę przyznać, że ona by chciała troszeczkę więcej prądu, tak? Pokażę Wam tutaj, bo jestem w trakcie właśnie składania koparki. Spójrzcie, no sto dziewięćdziesiąt trzy, sto dziewięćdziesiąt trzy, sto dziewięćdziesiąt trzy i o dziwo, ta karta na przykład, spójrzcie, dam dwa tysiące siedemset, wysypuje się, że tak powiem, pochodzi piętnaście minut się wysypuje, więc mamy niestety loteria silikonowa, na naszą niestety niekorzyść. No mówię, no tutaj będę musiał jeszcze je poregulować, bo, bo trochę, trochę, że tak powiem, tańczą, trochę pływają te karty, ale mniejsza z tym, no mniej więcej cały czas, cały czas hash rate się utrzymywał na, w okolicach te pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt megahaszy. W ogóle tu mam stary obraz Stary obraz, no niby sterowniki są ok, wszystko gra, ale coś, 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 coś na tym dysku w ogóle to, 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 to nie chce pracować wcześniej. Eee, spójrzcie, no coś się dzieje, no tańczą sobie, tańczą sobie te karty. Eee, generalnie, no musicie mi uwierzyć na słowo, bo mówię, nie będę teraz... Eee, o, spójrzcie, wysypka. Wysypała się ta karta. No będę zmieniał obraz, yy, bo naprawdę wariują te karty, że tak powiem. Wcześniej te dwie karty chodziły po... z tej koparki chodziły kilka godzin. Yy, nie na trzech tysiącach na pamięci. Cały czas szły, szły po sześćdziesiąt, nie było problemu. Wrzuciłem je w koparkę na innym obrazie. Zaczynają się dziać jakieś, że tak powiem, cyrki. Yy, a, że tak powiem, baza była ta sama, więc trzeba, można bazę wykluczyć, risery te same, bo nawet ich nie wypinałem. Po prostu przełożyłem, dołożyłem kolejne dwie karty, zaczynają się dziać dziwne rzeczy. No będę nad tym pracował, wiadomo, składanie koparki nie zawsze idzie, nie zawsze idzie, że tak powiem, gładziutko. Karty z L H R-em są kartami trudnymi, żadna nowość, na pewno o tym wiecie. Ale jak najbardziej można na nich kopać, nie są złe. I spójrzcie, dajmy mu te trzy waciki więcej. Lubi, lubi, M S I ciutkę lubi, e, lubi sobie zjeść tego prądu. No na tym obrazie, na tym obrazie, na takim sprzęcie, że tak powiem, ta karta sobie idzie elegancko. Nie ma żadnego problemu. Spójrzcie na temperaturę teraz na sześćdziesięciu stopniach, e, na sześćdziesięciu procentach wentylatory czterdzieści osiem stopni tylko i wyłącznie. To w ogóle zrestartujemy. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Właśnie przełączyłem specjalnie po to. Aha, tu mamy na siedemdziesięciu procentach wentylatory. No przełączyłem, żeby pokazać Wam temperatury. Generalnie temperatury naprawdę na tym M S I są spoko. Naprawdę jest ok, jeżeli chodzi o porównanie z Gainwardem. Jest rewela, nie? Jest, yy, powiem Wam tak, że generalnie cztery karty, które były odpalone, szły od, od czterdziestu, yy, od czterdziestu ośmiu stopni do pięćdziesięciu pięciu bodajże, tak jak mówię, no tutaj trochę występuje ten pociąg temperaturowy, a wentylator nie był jeszcze włączony, żeby przedmuchiwał koparkę, gdzie w, w Gainwardzie, przy, przy kartach Gainwarda, przy identycznych warunkach, gdzie koparka stoi, gdzie jest ogrzewanie podłogowe, daje tamte dwadzieścia osiem stopni e, i tak dalej, i tak dalej. Temperatury były o minimum pięć stopni wyższe na karcie. Na pierwszej karcie, bo wiadomo, każda karta kolejna ma tam po jeden, po dwa stopnie więcej ze względu na te właśnie tutaj e, dziurki. Tak jak mówię, występuje pociąg temperaturowy. Więc e, cóż, czy karta spoko? Powiedziałbym, że naprawdę fajna. Jeżeli chodzi o kopanie, jest, jest ok. No jest uciążliwa, bo jest na mikronie. No ale Gainward też jest na mikronie.
Więc, więc no nie ukrywajmy tutaj, nie będzie, że tak powiem, nie będzie, że tak powiem tutaj tak gładziutko. Tak jak mówię, jedna karta odstaje, zepsuła mi trochę humor, chciałem Wam powiedzieć od razu, że karta jest fajna, jest spoko. Po tym jak wychodzi ta karta, naprawdę można powiedzieć, że jest spoko. No ale ta karta, że tak powiem, psuje mi tutaj mocno nastrój. No ale wiadomo, yy, <laughs> no nie wszystkie karty są idealne, tak? Jest loteria, jest loteria silikonowa. Zaraz nam to powinno wystartować, ale nie wystartuje chyba. No widzę, że już coś tam wysypuje. No dobra, no zobaczymy, co będzie. Bynajmniej, jeżeli chodzi o tą kartę, e, czyli pięć kart poza tą jedną kartą, e, która tam coś, coś, coś nam tam troszeczkę szwankuje. Mm, naprawdę spisuje się rewelacyjnie, e, kopią na, na sześćdziesiąt spokojnie wyciągają. E, wiadomo, na mikronie ludzie podciągają nawet pamięci do trzy tysiące pięćset i chodzą, w zależności od producenta, w zależności od karty. E, no mówię, jedna tutaj ma problem już przy dwa tysiące siedemset się wysypuje, reszta idzie na trzy tysiące. E, troszeczkę muszę jeszcze prądem je poustawiać, żeby, żeby, że tak powiem, nie było za bardzo skoków. Co do tej karty, jest na świeżym obrazie, e, który wcześniej nie był używany, bo tam przy tym obrazie z tej koparki tam był jakiś A M D, coś tam było, po prostu użyłem swoją, swoją, swój stary, że tak powiem, dysk do odpalenia. De facto wjedzie to do koparki nowy dysk, ponieważ koparka, koparka jest dla klienta, wszystko musi być nowe, z nowym obrazem. Zaraz będę to konfigurował. Jeżeli chodzi o tą kartę, polecam. Naprawdę, jeżeli chodzi o temperaturę, jest fajna. Przede wszystkim jest cicha, no bo nie ukrywajmy, no tak, na sześćdziesięciu stopniu, na sześćdziesięciu procentach wentylatory, trzy wentyle i ona naprawdę nie huczy, nie buczy. No jest mega ciężka, mega ciężka, nie ma co tutaj w ogóle gadać, tak? Mówię, ten spornik w pudełku, który daje producent, nie wziął się tu znikąd, tak? No <laughs> mówię, gniazdo by urwała, nie ma, nie, nie ma, że tak powiem, bata. Mówię, sześćdziesiąt idzie, idzie. Więc cóż, jaka recenzja? Polecam, tak? No mówię, jedna mi się trafiła jakaś taka nie za super, ale to nie znaczy, że, że te karty są złe. Naprawdę mówię, chłodzenie konkret, yy, karta cicha, nie grzeje się, nie wiadomo co się z nią tam nie robi. Yy, ta karta pracuje już tutaj naprawdę długo, pracuje stabilnie, yy, nic się z nią nie dzieje, więc yy, jeżeli chcecie taką kartę do koparki, no mogę powiedzieć śmiało, że yy, warto. Warto, na pewno nie jest zła, nie zawiedziecie się. No to nic, trzymajcie się, hej.